Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego wyzwania 100 dzieciaczków. Jest poniedziałek, 8 rano, tutaj mama leci szybko do toalety, bo zajmowała się ogrodem. Bo zobaczcie, zmieniłam jej aspirację na tą niezależny botanik i tutaj miała, wiecie, parę rzeczy do wypełnienia, także już sobie tutaj od rana troszkę wypełniamy. Teraz ewoluować, no to musimy czekać, aż tam się będą nam świeciły, błyskotały jakieś, wiecie, roślinki. Także i tak jeszcze musi tu przyjść, dokończyć, bo jeszcze nie zrobiła super sprzedaży i tak dalej. Nie wiem, czy tutaj już wszystko na pewno podlała. Także jeszcze tutaj wróci, ogarnie to wszystko i zrobi super sprzedaż. Okej, jak tam maluchy? Kurczę, miałam z nimi tutaj problem, wiecie, przez tą noc. <laughs> To musiałam przegrać. Bo się strasznie budziły i miały, wiecie, jakieś tam koszmary i tak dalej, także no. Ach, no dobra, ale już są ogarnięte, w miarę wyspane, bo w ogóle one już w środę, zobaczcie, mają urodzinki, także no musimy się troszkę pośpieszyć, bo zobaczcie, tutaj wszystko już jest praktycznie, wiecie, na maksa, ale ta wyobraźnia naprawdę kuleje, także no musimy się wziąć do roboty, nie? <laughs> W tej chwili nie wymaga, okej, no to super, to tylko zrób super sprzedaż.
Boy, Flobel.
I musimy czekać, żeby ewoluować jakieś roślinki, tak? Dobra, to chodź jeszcze tutaj, super sprzedaż. I może przygotuj jakąś kompozycję. Stwórz kompozycję. Wszystko. Oczywiście najdroższą. Cena najwyższa, orchidea 3, tak. 3 na 3. Tworzymy.
Hanatoma.
Okej. Jak tam nasza laurka? Ona też tą wyobraźnię ma bardzo, bardzo słabą. Także jak wstanie, to też myślę, że weźmie się trochę tutaj do zabawopracy. <laughs> Okej. Dobra. No i słuchajcie, widziałam, że pod ostatnim odcinkiem ktoś się zapytał, ile dzieci zostało. Ja bardzo często mówię w odcinku, ile mamy dzieci, ile jeszcze, wiecie, zostało do urodzenia. I w każdym odcinku pod filmikiem jest opis. I zawsze tam w opisie jest napisane. Ale została nam trójeczka dzieci do urodzenia, także zobaczymy. Jesteśmy w ciąży, także nie wiem, ile dzieci się urodzi. <laughs> Jeżeli trójeczka, no to mamy już praktycznie koniec. Tylko zostanie nam wychowanie tych dzieci. No i jeżeli dwójka, no to niestety <laughs> jeszcze jedna ciąża będzie musiała tutaj, wiecie, zaistnieć. <laughs> Okej. I w ogóle przyszło mi tutaj takie coś jak...
Khalifa.
O właśnie, patrz, 11 minut temu odpowiada. Dzisiaj dotarła do mnie przesyłka z przedmiotem różowe orchidee.
Noi Dromus.
Na żywo wygląda jeszcze lepiej, jest w dechę. Czyli wiecie, <laughs> tutaj ta nasza kompozycja, którą sprzedaliśmy ostatnio na Plopsy, się podoba, także super. Ojejku, latarka nam tu, <laughs> patrzcie, latarenka wlazła. Piąty poziom, super, także już możesz przestać się bawić tym.
Czekaj, czekaj, co ty teraz rozwijasz? Okej, czyli już możesz przestać bawić się tym. Jeszcze myślenie ci zostało, tak? A jak tobie? Ojej, patrzcie, myślenie 98%, no kurczę. No ale dobra. Zaraz sobie to powbijamy wszystko, tylko że im się... <gasps> Zaczął się poród. Okej, czyli słuchajcie, lecimy do szpitala i zobaczymy, co tam się urodzi. Czy to była ostatnia ciąża, czy nie. Sprzedaj to jeszcze. Tak, i lecimy do szpitala. Urodzi dziecko w szpitalu. Dołączamy oczywiście, ale jedziemy sami, także widzimy się w szpitalu. Okej, jesteśmy. No i tak, powiem Wam, że mam ogromny problem, bo teraz powinny się urodzić dzieci na literkę Ł. No ale wiecie, imion na literkę Ł nie jest dużo. Nawet angielskich, znaczy nawet angielskich, no angielskich nie ma, tak? Bo to jest polska litera. Także no jest mi bardzo, bardzo ciężko. Mam dwa imionka dla chłopców, bardzo podobne, po prostu odmiany tych dziewczęcych, które już były, które już, wiecie, urodziła nam Ada. Także nie wiem. Jeżeli urodzą się dziewczynki, niestety pominiemy literkę Ł i będą się nazywać już na literkę M. Także no niestety, nie przeskoczę tego. <laughs> Także chłopiec, okej, czyli jest... Słuchajcie, była Łucja, Łada, Łukasz i Łazarz. Więc Łucjan może być odmiana, wiecie, Łucji. Łucjan, okej. Jeden chłopiec, drugi chłopiec, <laughs> dobrze, super. W końcu chłopcy nam się urodzili. I była Łucja, Łucjan. No i nie wiem, Łucjusz, no to to samo chyba imię, nie? Takie tak naprawdę może Łękomir, jeszcze jedno takie imię. Łękomir. I to chyba na tyle. Tak. Tak, jest. Udało się, słuchajcie, bo to już na tym się zakończyły moje imiona, na literkę Ł, także jest. Nie pominęliśmy, cieszę się, bo nie lubię, wiecie, takich pominięć robić, no ale niestety nie byłoby wyjścia, ale na szczęście urodziła się dwójka chłopców, tak jak chciałam, także świetnie. No takie dziwne te imiona, wiecie, Łękomir, no ale istnieje, także wiecie, piąty poziom myślenia, także super, że tam dziewczyny sobie radzą.
Kiranga. Oh, Washinoi, huh?
Także słuchajcie, mamy urodzonych 99 dzieci i musimy zajść jeszcze w jedną ciążę, także słuchajcie, <laughs> lecimy do domku.
Oh, yep, yep. <laughs>
Okej, jesteśmy w domku. No i tak jak mówiłam, słuchajcie, zostało nam ostatnie dziecko do urodzenia, ponieważ mamy... Wow, a co to jest? Piłeczka tutaj aż na dworzu. Ojejku, proszę, masz to w środku. Dzieciaczki płaczą, także już się nimi zajmujemy, karmimy i tak dalej. Tutaj dziewczynom już zadałam, co mają robić, także niech sobie tutaj działają.
No a my, słuchajcie, musimy lecieć w kolejną ciążę zajść, bo jest nas 2, 4, 6, 7 w domu, także zostało nam ostatnie miejsce. Także no, jeszcze raz 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak, 7. Także jeszcze jedno miejsce i jeszcze jeden dzieciaczek. Już Wam mówię, jak to było. Alicja urodziła 40 dzieci, Ada 34, co daje nam 74 dzieci na 100. No i naszej Roxanie zostało do urodzenia 26 dzieci. <laughs> Jakoś tak, 26, nie wiem jak to. Tak, zmień brudną pieluszkę, jak to się odmienia, bo już wiecie, jestem myślami gdzie indziej. 26 dzieciaczków do urodzenia, o tak. <laughs> Mamy urodzonych już właśnie 25, także zostało nam ostatnie dzieciątko do urodzenia ekstra. No to co, wybieramy się gdzieś chyba, co? Poznać jakiegoś tatusia, bo tutaj powiem Wam, mam jeszcze poznanego takiego, oto proszę, Dahi Yamoto, ale nie wiem, kto to jest, dlaczego i w ogóle. Musiałabym wejść może razem z Wami. Tutaj zobaczcie już, ile mamy dzieciaczków, super. We wszystkich i popatrzeć, kto był, patrzcie, tutaj kosmita. Kto był urodzin, kto by, wiecie, jakie były, jacy byli ojcowie, nie? Tylko kurczę, że to tak nie po kolei mi się klika i te dzieci się tak mieszają i ja nie wiem, czy ja wszystko zobaczę to, co było. No chyba nie, chyba tak to nie jest dobrym pomysłem, wiecie, bo ja klikam i one się zamieniają miejscami, te dzieciaki, i ja już chyba nie odnajdę tutaj <laughs> to, co chciałam. Także no niestety będziemy musieli się gdzieś wybrać po prostu, nie? Patrzcie, towarzyszka, style życia, okej. No to co, lecimy, słuchajcie, zachodzić gdzieś w ciążę, także zaraz się widzimy. Okej, słuchajcie, wybrałam się do tego nowego miasta, które, wiecie, doszło z tym dodatkiem Śnieżna Eskapada, bo wiem, że tutaj na pewno będą nowi simowie i proszę bardzo, pojawił się tu jakiś młody dorosły. Proszę od razu, towarzyski, kulturalny, żądny przygód. No to super, zapraszamy Cię. <laughs> Może, kto to jest? To jest jego żona? Mam nadzieję, że nie. Karolina Wójcik dorosła? Nie, nie, nie żona, także dobrze. <laughs> Zróbmy może od razu oczaruj.
Bobsini, Nabora.
Tak, mhm.
Shushi Wesabi.
Kurczę, ale idzie tutaj Karolina i Kado. Nie, ja chcę tylko z tym Kado, bo wiem, że na pewno on, wiecie, no, kurczę, nie był. Ojejku, no i usunęło się. Nie był nigdzie, nie? W żadnej, ani u Alicji, ani u Ady. Teraz będzie u nas. Słuchajcie, nawet całkiem przystojny. Co jest? Coś się stało, to najgorsze?
Najradośniejsza godzina dla skąpych simów. Drinki, okej. No ale my lecimy z nim do domu, wiecie, bo tutaj coś ciężko idzie, ale w ogóle <laughs> co tutaj są simowie? Patrzcie, i przyszła ta Karolina Wójcik.
Arogaba.
Tutaj jeszcze, o, jest nasza Kito. Dobra, to nie będziemy z nim flirtować, żeby nas, wiecie, tutaj, bo z nim ostatnio teraz urodziliśmy właśnie Łucjusza i Łękomira. Okej, <laughs> dobra, Boże, nie mogę się wysłowić. Dobra, poznałam typka, także ruszajmy z nim. Tylko jak go zabrać ze sobą? Chciałabym na pewno wrócić do domu. Tylko tak, gdzie my mieszkamy? <laughs> W Windenburgu. Tak, do home. I czy mogę z nim się wybrać? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jest. Kado. Tak, chodź z nami, chodź. To już wiecie co, nie będę się rozłączać, bo to bardzo szybko się ładuje, także spoko. Mam nadzieję, że będzie <laughs> dosyć szybko się ładować. Także wiecie, no to już jest ostatnie miejsce w naszym domu, także myślę, że no zajdziemy tylko w jedną, wiecie, w pojedynczą ciążę, nie? Także okej, już się ładuje. Super, jest nasz Kado, ekstra. Tak, to teraz tak, zapytaj o zawód, pogadajmy z nim trochę o czymś, <laughs> poznaj, chociaż już go w sumie poznałaś, schlebiaj, po prostu z nim porozmawiaj. No i później tutaj jakieś oczaruj. A ja dziewczynom tutaj coś zadam do roboty, bo one, zobaczcie, normalnie się tu rozszalały. <laughs> Dobra, co tutaj potrzeba? Poruszanie się dosłownie już, o, chyba 1%, no 2%. Tutaj myślenie, także proszę siadać do myślenia. A ty to w sumie wszystko, także <laughs> zasiadaj sobie do... Trzeba będzie ją zaraz nakarmić, laurkę naszą, ale niech na razie siada, bo mama jest zajęta chwilowo. Także okej, lecimy.
Exenoizon.
Hellnoy.
Pracuję jako poskramiacz danych.
Benib Nitva.
Nibs, Taringa.
Miejsce danych, okej. Piąty poziom, super, także już.
Guma.
To mogę to odznaczyć. <laughs> Okej, i teraz proszę bardzo się bawić zabaweczką. Ja ci tutaj coś wyjmę. Proszę bardzo, może być taka zabaweczka. I baw się. Tak. I super. I dziewczyny już praktycznie do środy muszą to ogarnąć, także radzę, żeby to ogarnęły. Tutaj Siusiu będzie jeszcze po drodze. Badaj kształty, no to jeszcze będziesz, o, tak ci zrobię. Okej, jak tam?
Cranky Hisma.
Czy chcesz przyjść?
Ranj Banfa.
Nie, no nie mogę tak, Marka, wiesz? <laughs>
Kusha.
Ibana wig ob.
Hondo.
Okej. Czyli już to zaraz jakieś flirty będą. Tak, dobrze. Czy możecie przyjść tutaj? Chodźcie. Usiądź i rozmawiaj tutaj. Okej, tam będzie, wiecie, aura romantyczna jeszcze do tego wszystkiego, także myślę, że powinno się nam fajnie udać. Idziesz tu?
Lino.
Kurczę, a ja chciałam, żebyś tutaj przyszedł. Halo. <laughs> Typie, chodź tu. Uwodzicielska poza, idź, idź do niego. No.
Ooh.
Tak. <laughs> Może obejmij.
Left part.
Tak, udało się. Jest bardzo flirciarski, także super, powinien być skory do naszych tutaj zalotów.
Oh. Uh-huh.
<laughs> Flirtuj.
Gorza. Maflindle.
Rabinu.
Tak,
Huh?
Ni Tigora.
wyznaj zauroczenie, niech będzie. I podejdźcie tutaj. Rozmawiaj tutaj. O, tak, będzie lepiej. Wydaje mi się. Pierwszy pocałunek.
Brenaba Lagenzo.
Proszę, zmieścicie się tutaj, czy będziecie wychodzić?
Sigapoos.
Patrzcie. Rozpalone serce. Poczucie oczarowania kimś. <laughs> O, super. Dobra. Ojejku, na ciebie chciałam kliknąć. Szepcz uwodzicielsko jeszcze do tego.
Ah, Tanquil.
Tak. Zamknięte głosowanie, okej. To mnie nie interesuje. Ucałuj dłonie i już chyba będzie można.
Larbin.
Super. Postaraj się o dziecko.
Jarju.
Wiecie co, no jednak w łóżku chyba jest największe prawdopodobieństwo, że <laughs> zajdziemy w tą ciążę, także wiecie, no nie szalejemy na razie, nie szalejemy.
Zarazan. Yurch.
Okej, bardzo się przyjaźnią. Cecyl? A dlaczego z Cecylem? Nie wiem, gdzieś tu jest? <laughs> Okej, dobra, ale cieszę się. Także trzymam za was kciuki, moi drodzy. Dobra, jak tam wam idzie, dzieciaki? Widzę, że całkiem spoko. Tutaj widzę, że jedzonko muszę już wyciągnąć komuś. Tutaj już ci odhaczę tę resztę zadań i wyjmę ci po prostu szamanko. Proszę, weź porcyjkę sobie. Ty idziesz się bawić, tak? No bo dobrze się czujesz, także nie musisz jeść, ale ty musisz jeść, także proszę bardzo. Weź porcję, jak tam wam idzie? Całkiem nieźle, także chodź, chodź. Sprawdzimy to, czy wam poszło całkiem nieźle, czy nie. <laughs> Okej, chodź, chodź. Jak tam nasz Akido? Nie, nie Akido, tylko Kado, o, Kado. Tak, Akido był wcześniej, kurczę. <laughs> Już te imiona mi się mylą. Jest, jest za dwoje, świetnie. Ekstra, bardzo się cieszę, że poszło tak bezproblemowo. I już będzie ostatnie dzieciątko, słuchajcie. No nie, no nie, nie.
Wimble Reginu.
Oh, Spanza.
Cieszę się. Wiecie co, bałam się też, że będzie pocałunek z pasją, tak.
Nibahana.
Pocałuj. Okej, piąty poziom myślenia. Widzę tutaj ktoś wbił, także super. Ekstra, także baw się tutaj teraz zabaweczką tą. Ja ci jeszcze później coś tam wyjmę, czy ty masz w wyposażeniu coś? Masz tutaj zabaweczek, także baw się, baw zabaweczkami. Okej, świetnie. O, jakie buziaczki, kurczę. A ten tu przyszedł, ale nie, nie poznawaj rodzeństwa, nie, nie, a ten tu przyszedł, kurczę, <laughs> jeść, jak mama się tu obściskuje. Słuchajcie, może to zostanie, ten facet zostanie naszym mężem, no nie wiem. Dobra, ale na razie wysyłamy go do domu, bo jesteśmy głodni, także zmień sobie strój jakiś na co dzień. I co? Weźmy coś do jedzonka sobie. Okej. Dobra. Ty sobie jesz i jak zjesz, to tutaj przyjdziesz skorzystać z nocnika. Dobrze. O, mama też przyszła jeść do ciebie, ale ty już wychodzisz, także trudno. O, talerzyk. Biorę go, wyrzucam, super. Dobrze, czyli siusiu i co? I zabawa chyba dalej, co? Ojejku, tutaj stoi tak te jedzonko między nogami. Już je chowam.
Aha, ty już w sumie tylko wyobraźnia, także ja ci wyciągnę zabaweczki jeszcze. O, proszę, baw się. Tak, bo dobrze się czujesz, nie musisz iść spać, także ekstra. A co się dzieje? Ojej, masakra. A czemu ty tak źle się czujesz? Ojku, tu poznawać jakieś rodzeństwo, histerię. Nie, nie, jedz, jedz sobie. Jedz, jedz. A co ty schowałeś sobie talerz do kieszeni? Kurczę, bo pies do ciebie przybiegł. <laughs> Kurczę, to weź to sprzedaj. Fajnie, jak ona tak podbiegła. Dobra, wyszczotkuj ją. Okej, czy ona je? Je, to dobrze, to już jest na plus. Niech ona się kładzie spać. Tutaj może, o. I to jak najprędzej. Bo kurczę, bardzo, bardzo źle się czuję, no, ale to nic. Dobrze. Połóż już się spać, bo już się robi trochę późno. A dzieciaczki niech się tu uczą w najlepsze na razie. Okej. No dobra, to ja odezwę się do Was jutro rano. Okej, jestem <laughs> i słuchajcie, jest 10. My już tu powoli kąpiemy sobie dzieciaczki. Już Laura wykąpana, siedzi sobie i się bawi. Kinga sobie szama, a my już kąpiemy Kaję, bo też potrzebuje już kąpieli. Tak? Damy radę, czy nie? Powinnyście dać. Okej, chyba się uda. <laughs> Okej, trzeci poziom, super. O, tu ktoś tu nam beczy. Już się nim zajmujemy, czekajcie. Tylko chodź ty też potrzebujesz kąpieli, ale to zaraz. Ty chodź, baw się tutaj jakąś zabaweczką. Proszę, kaczuszką, baw się. Tak, bo dobrze się czujesz, tylko uwagi ci brakuje, ale to zaraz mama cię wykąpie i uwaga cię podrośnie. Dobra, super.
Jibafa?
Jest higiena podrosła, chociaż nie maksymalnie, nie wiem dlaczego. Jakaś szybka ta kąpiel była, ale okej.
Oh, Washi.
Skoro tak doskonale się czujesz, wracamy, słuchajcie, do nauki tutaj. O, proszę bardzo. Ciach, baw się. Do nauki wyobraźni, to jest bardzo ważne.
Blank.
Okej, a mama niech przyjdzie tutaj. Ojejku, nie możemy. Super skutecznej opieki, to podejdź tu, albo nie, najpierw skorzystaj sobie z nocnika. Szybciutko, szybciutko, już przestań tam gadać. Damy radę, kurczę. Chodź, podejdź tutaj. Kurczę, no bo chyba robiliśmy przed chwilą właśnie super skuteczną opiekę. O, jest, jest, dobrze. I wiecie co, mi się wydaje właśnie, że to przez te super skuteczne opieki te dzieci takie są, wiecie, okrąglutkie, nie? No bo ona, wiecie, dziecko chce tylko pewnie może zmienić pieluszkę, a ona i karmi i wszystko robi naraz, także no nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale trudno. Jakoś tam sobie dam... Gdzie ona tutaj kroczy z tą... <laughs> Boże, z tą parasolą. Dobra, usiądź sobie tu na razie, odpoczywaj. Jak tam tutaj kąpiel i uwaga, także już, już, już. Idź, odkładaj to, tę babeczkę.
A mama cię weźmie tutaj do kąpieli. Proszę bardzo, wykąp kinie. Nie, na razie nie mamy czasu gadać. Chcę przyjść. No, Gabryś, cały czas tu przychodzisz do nas. <laughs> Okej, idzie ją myć. Czy to się uda, czy nie? Bo czasami, wiecie, nie zawsze się to udaje. <laughs> Okej, ty już widzę się pobawiłaś, możesz sobie skorzystać w międzyczasie, ale nie bój się, nie bój, ja ci wyjmę kolejną zabaweczkę, nawet chyba tą samą. <laughs> Także proszę, baw się. Okej, tutaj, oj, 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 co się dzieje? Masakra. Dobra, chodź, korzystaj. Wiem, że jesteś głodna, już, już, już ci tutaj coś otwieram i wyciągam, ale najpierw siusiu, proszę. Mam nadzieję, że sobie szybko poradzi, bo jest naprawdę mega głodna. Weź porcję. Okej. Łucjan ma wkrótce Łękomir. Dobrze, wiem, wiem. <laughs> Dobra, jak tutaj poszło z Kinią? Dobrze, także Kinia jeszcze obejmie mamusię. Boże, ja przez te piżamy ich zapominam, jak one wyglądają w ogóle. <laughs> Okej. Proszę, obejmij mamusię, żeby było wszystko okej. No i co? I zabaweczka, tak? Zabaweczka, chodź tutaj, ja ci położę tego konika, baw się tutaj w pokoiku. Okej. 24, ojej, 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 zapomniałam, kurczę, ale widzicie, naraz wyskoczyły dwa powiadomienia, że mam 24 godziny i już nagle od razu odłączyli mi, kurczę, niedobrze, zapłać rachunki, <laughs> bo jak wyjeżdżaliśmy na poród, wiecie, to pojawiły się te rachunki i widzicie, no zapomniałam z tego wszystkiego. <laughs> Także już płacimy, już, proszę bardzo, stać nas. O, super. <laughs> Cieszę się. Dobra, chodź, siadaj sobie tutaj, odpoczywaj, a my ogarniamy trochę te maluchy, bo powiem wam, nie jest łatwo, nie jest. Proszę, bierz jedzonko szybciutko. Tak, bardzo dobrze. Ja to talerzyk oczywiście wrzucam sobie tutaj. 70, super. Okej. Dobra, uczcie się dziewczyny, uczcie. No właśnie, bo wkrótce macie urodziny. A już najwyższa pora, kurczę, no. <laughs> Wtorek, no już jutro mają urodziny, także wiecie, no niedużo czasu nam zostało. Oni, zobaczcie, dopiero trzeci, tutaj, aha, tutaj już czwarty, także dobrze, dobrze, dobrze. Okej, czyli Kaja musi tutaj ewidentnie, wiecie, wziąć się w garść <laughs> i się uczyć trochę, ale ona już jest zmęczona. Czwarty poziom, super. Ojejku, co to za przyciny. Kurczę, jest trochę głodna. Ty tak, jak odłożysz te swoje zabaweczki, to chyba przyjdziesz się tu przespać. Ty chyba też położysz się spać. Tobie dam jeść i też położę spać. I myślę, że na razie dziewczyny troszkę prześpią się. I ja najwyżej, wiecie, w nocy będę z nimi walczyć. Proszę, ja tobie wyciągnę to. Weź sobie porcję. Tak, możesz odłożyć zabaweczkę. Tak, zuch dziewczynka. Jedz i będziesz też się kładła. Okej, ja to chowam z powrotem.
Do lodówy. Ojejku, ktoś nam znowu tu beczy. Kto to beczy nam? Super skuteczna opieka, super. Okej. Dobra, Laurka już idzie spać, także super, cieszy mnie to. No i tak, i chyba będę je ogarniać już po prostu, wiecie, no w nocy, nie? Jak one się wyśpią, bo teraz popołudnie jest tak, że no trudno. Trzeci poziom, super. <laughs> Cieszę się. Dobra. Jak ci idzie to jedzonko? Już prawie, już prawie. Także chodź tu, kładź się spać. Ty jeszcze się bawisz. No dobra, to się baw, jak tak dobrze ci idzie. Chyba nawet już zdobywasz piąty poziom. Nie, jeszcze troszkę ci zostało, zobaczcie. Także już tutaj bardzo malutko. No a tutaj jeszcze prawie 100%. Także no niestety Kaja będzie musiała trochę się ogarnąć. <laughs> No ale dobra, damy radę. Okej, ty co robisz? Już ogarnęłaś tutaj chłopaków. Super, hej, to ja pójdę na randkę, Kado. No dobra, <laughs> ale może kiedy indziej, co? Ja bym chciała tutaj napełnić miskę. Znaczy nie, napełnić o to właśnie. Może przygotujesz coś do jedzonka. Może to spaghetti, które nam się skończyło. To jest dobre do jedzenia dla dzieciaków. One to lubią, także przygotujemy spaghetti. Ok, także słuchajcie, jesteśmy wciąż z ostatnim dzieckiem, no i z jednym, tak, no bo po prostu nie mamy już więcej miejsca w rodzinie. Więc ostatni dzieciaczek w brzuchu i słuchajcie, kończymy wyzwanie. <laughs> Znaczy kończymy, wiecie, no jeszcze wychowamy te dzieci, nie? Także jeszcze parę odcinków będzie, ale już będę bezpieczna, nie? Że urodzi się te <laughs> 100 dzieci, także super. No i tak, a czemu ty nie śpisz? Czemu ty nie śpisz z tym króliczkiem na pupie? Kładź się spać, kładź. O tak, super. No i właśnie, chciałam już kończyć, także wysyłam wam gorące buziaczki. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i pa, pa, kochani.